Hejka, cześć, słuchajcie. Kontynuacja naszej podróży. Dzień ten sam, płyniemy dalej tą samą rzeką, Dunajcem, na przeciwległy jakby brzeg. Zostawiamy za sobą zamek Czorsztyn. Płyniemy do zamka Dunajec w Niedzicy, który właśnie widzicie na horyzoncie. Wchodzimy. I oczywiście na takie ciemne klimaty przydałoby mi się jakaś lampa doświetlająca, którą mam tutaj w planach już ostrych w końcu zamówić. Bo jak widzicie, zobaczcie, ciemno i nic nie widać. Dlatego pokażę wam tylko jasne jakby tutaj doświetlone miejsca. Przelecimy to szybko. Tak jak mówiłem, to jest tylko jakaś namiastka tego, co tam możecie zobaczyć. Zachęta, aby się tam wybrać osobiście.
Znajduje się tam dużo fajnych korytarzy, przejść, schodów, pomieszczeń z wyposażeniem. O, tak jak właśnie macie okazję obejrzeć. Jest takie miejsce, o którym mówi się, że idę tam, gdzie król piechotą chodzi. Tutaj, jak widzicie, król miał <laughs> dwa kroki od łóżka i już tam był. Uwielbiam takie widoki właśnie zza okna. Piękna panorama na okolice, a poza tym z wysokości ślicznie. Tutaj nas troszkę czas ponaglał, spieszyliśmy się, aby zdążyć na jakby ostatni statek, rejs powrotny, ale jeszcze po drodze zahaczymy o jedno miejsce.
A to, moi drodzy, być może nie widać, ale to jest wozownia u podnóża zamku, po drodze jakby, gdy się idzie, w cenie biletu na zamek, także wchodzimy, zwiedzamy. Fajne bryki, większość jednak łyse opony, drugi lakier, dokumenty gdzieś zagubione, no, przebite numery WIN, zdarta tapicerka z foteli, tarcze tam hamulcowe też kiepskie, no średnio, średnio, coś tam by wybrał, wiecie, o, tutaj takie dwie lepsze limuzyny, ale brak oświetlenia i tak dalej, o, ciężko, ciężko, nie wiem, kto to ściągał i skąd. No to, że tak powiem, spływamy. Ostatnim rejsem właśnie płyniemy w drogę powrotną i to tyle w tym odcinku. Jeszcze was wymęczę, prawdopodobnie ze dwa będą z tej wyprawy, a chciałem to wszystko zmieścić w jednym odcinku. Oj, nie wiem, kto by to obejrzał. Także trzymajcie się, do najbliższego, do zobaczenia. Hej, cześć!